Witam Was ponownie. Dzisiejsza historia będzie historią zupełnie ciepłą, letnią i też się zdarzyła naprawdę.
Z życia wzięte kominowe historie Pana Jana. Ciekawe, trudne i często śmieszne przypadki zawodowego instalatora. Jeśli chcesz być na bieżąco, zachęcamy do subskrypcji kanału, a po wysłuchaniu odcinka czekamy na Twój komentarz lub pytania.
Rower Ukraina. Sobotnie południe, początek lipca, skwar leje się z nieba. Tak po prawdzie nie ma czym oddychać. Już ślinię się na samą myśl o zimnym piwie. Schłodzone czeka. Nagle nieoczekiwany telefon. Panie Janku, pasuje, żeby pan przyjechał swoim busem do nas na firmę, na DARCO. Jestem po piętnastu minutach na miejscu. Mój tranzyt nie ma klimy. Pot zalewa oczy. Niebo bez jednej chmurki, żadnego ruchu powietrza. Przed DARCO na parkingu nie ma już prawie nikogo. Dwa albo trzy auta i jeden rower wsadzony w stojak rowerowy. Solidny, czarny. Takich już nie ma. Poznaję z daleka. To taki rower, jaki kiedyś miał mój ojciec. Ukraina. Tyle razy taszczyłem tego potwora z naszej piwnicy w bloku, w którym mieszkaliśmy dawno temu. Ten rower jest w idealnym stanie. Skórzane siodełko od częstego używania nabrało szlachetnego błysku. To nie jest nowoczesne siodełko z Biedronki. Cały rower ma pewnie ponad czterdzieści albo pięćdziesiąt lat. Wchodząc do biura DARCO, prawie potknąłem się o próg w drzwiach. Wszystko przez tę Ukrainę. A w biurze, oprócz Piotra, który zadzwonił po mnie, siedział na fotelu drobniutki starszy pan, na którego twarzy jaśniał promienny uśmiech, wzmocniony mnóstwem zmarszczek. Właściwie to te zmarszczki i przenikliwie niebieskie oczy śmiały się do mnie na powitanie. Witamy się i już wiadomo, w czym rzecz. Starszy pan dotarł do firmy tuż przed samym zamknięciem, więc niczego już nie dało się zrobić z jego zamówieniem. Potrzebował kilku prostych elementów z chromoniklowych rur. W poniedziałek w domu starszego pana miała się zacząć przebudowa kuchni i postawienie od nowa przez Zduna z Pustkowa pieca kaflowego. Wszystko było przygotowane przez gospodarza, ale niezbędne były redukcje potrzebne do połączenia pieca z kominem. Starszy pan miał nadzieję, że załatwi to od ręki i uda się zrobić to mimo soboty.
Piotr dzwonił bo do mnie, bo nie wyobrażał sobie, że przy tej pogodzie, a było ponad trzydzieści stopni, na rowerze dziewięćdziesięcioczteroletni uśmiechnięty pan będzie pedałował z powrotem do swojego domu w Brzeźnicy. Ustaliliśmy, że potrzebne elementy zaraz po szóstej rano w poniedziałek zostaną zrobione i podwiozę je gdzie potrzeba. Na takie dictum acerbum dzielny kolarz przystał z szelmowskim uśmiechem. Troskliwie wpakowaliśmy Ukrainę, czyli czarną torpedę pana seniora do transita i w drogę. Duchota niesamowita, nie ma czym oddychać. Miał rację Piotr. Senior mógłby być dziś naszym wyrzutem sumienia. Jedyne wyjście z tej sytuacji to podwózka specyficznego klienta. Moje piwo spokojnie poczeka na mnie w domu. W poniedziałek wiozę potrzebne elementy do Brzeźnicy. Ruch już duży u gospodarza. Piec w kuchni rozebrany zupełnie. Jeszcze chwila i ruszają z budowaniem nowego. Zdun z uwagą ogląda kajnerowe elementy. Żadnych zastrzeżeń. Według niego są super. Siadam pod jabłonką z pomarszczonym jak morela dziadkiem, sorry, pra, pradziadkiem. Od słowa do słowa dziewięćdziesięcioczterolatek snuje opowieść o sobie. Mam czas, więc siedzę i słucham. O świecie, którego już nie ma, o ludziach, którzy już nigdy nie zasiądą z panem Frankiem do stołu. Z uśmiechem starszy pan wyjmuje z pryzmy porąbanego drewna jedno polano i ze schowka podaje mi dwie flaszki własnej gorzały. Jedna dla chłopaków z Darko za ekspresową realizację zamówienia, a druga dla mnie za transport. Oprócz tego rozliczenie wszystkiego zrobił z dużym plusem dla mnie. Zdun z pomocnikiem zaczynają stawianie pieca kaflowego. Nigdy nie widziałem takiej operacji. Ten fachowiec, także mocno wiekowy, dobrze po osiemdziesiątce. Jeszcze tego nie wiemy, że za kilka tygodni po tej robocie zabierze go do siebie święty Piotr stawiać piece w niebiesiach. Mało, coraz mniej zdunów odchodzą, a nie ma komu uczyć się tej roboty. Ten majster uczył się od swojego ojca tajników zawodu, jego ojciec od swojego. Od pokoleń ta rodzina to fachowcy od kafli i pieców. Dobry piec to serce domu, jest niezawodny i trwały na pokolenia. Ten dzisiaj rozebrany powstał ponad pięćdziesiąt lat temu. Nigdy nie sprawiał kłopotów. Piekła w nim chleb żona pana Franka. Z jego blachy dzieciaki chwytały gorące proziaki. Żona to już tylko wspomnienie. Pan Franek pochował też swoje dzieci. Z trojga ostał się tylko najmłodszy syn, z którym pan Franek teraz mieszka. Kłopot z nim. Wódka go rajcuje, baba jego ma z nim krzyż pański. Stąd te schowane w drewutni flaszki.
Rozmawiamy jeszcze chwilę. Pan Franek, patrząc w niebo, uśmiecha się z zadumą. Najgorsze, panie Janku, że nie ma z kim pogadać. Koledzy odeszli, odwiedzam ich na cmentarzu. Ci dookoła to same szczyle. Ja dziewięćdziesiąt cztery lata, a oni po siedemdziesiątce. To i o czym gadać? Jak do was w sobotę tak sobie jechałem rowerem, to naszła mnie myśl, że jak ten święty Pieter już tak nalega, to niech mnie bierze już do siebie, nawet z tą moją Ukrainą. A potem sobie pomyślałem, że piec jeszcze trzeba skończyć, więc może by trochę poczekał do końca remontu kuchni, bo kto by to wszystko ogarnął i przypilnował? Trzeba żyć, panie Janku. Może my takiego wieku nie dożyjemy, ale chciałbym chociaż mieć taką kondycję jak ten pan. Tego wam właśnie życzę. Dużo zdrowia, uśmiechu i słońca. Dziękuję.
Jeśli Ci się podobało, zasubskrybuj kanał i kliknij łapkę w górę. Zapraszamy serdecznie na kolejne odcinki. Czekamy na Twoje sugestie i opinie. Do usłyszenia!